Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. I Wam powiem, że dziś będzie gorąco, ale najpierw na macie mamy Podkowę Szczęścia, ekstra pensję, dwie owocówki, Paradiso, starożytny skarb, 500 tysięcy maxi cash i mega linie. A teraz Wam powiem, dlaczego gorąco. Wyobraźcie sobie, że założyłam się z Radziem o nagrodę dość pokaźną, że w dzisiejszym odcinku ani razu nie powiem, tutaj mamy. Oj, wiecie, że to jest bardzo ciężkie, nie? Przy owocówce Megalinii i Paradiso nie powiedzieć na przykład tutaj mamy serduszko, to będzie ciężka sprawa. A więc kochani, dzisiaj nie dość, że trzymajcie kciuki za wygrane, to jeszcze trzymajcie, aby mi się żadne z tych słówek nie omsknęło chociażby raz. No o pomijaniu to już nie wspominamy, ale o pomijanie się nie zakładaliśmy. A więc kochani, jedziemy, a zaczniemy sobie od tej zdrapki. I nie powiem, tutaj mamy podkowę szczęścia, nie, nie, Radziu. Pilnujcie mnie, co bym nie mówiła, tutaj mamy, albo tu mamy, a na macie podkowa szczęścia. No może trochę większe. No to jedziemy. Podkowa szczęścia, numerek 13. Tak w hołdzie Radziowi powiedzmy. A ty tam, Michu, szykuj moją nagrodę. To jedziemy. Szukamy podkowy, szukamy wygrywających liczb i nie mówimy pewnych słówek. A w zdrapce wygrywające to 38, 13, 37 i 31. No ciekawe liczby. I tak, 46, 43. Po co te 40? Oj, po co 50? 36, no blisko, już bliżej, bliżej. 24, 48, 30. O, mamy wygraną. Już patrzyłam, że obok 37, ale mamy 38 wygrywających. 21, 29 i 14. Nie powiedziałam, tutaj mamy, prawda? A jak powiedziałam, to nie mówcie Radkowi, ale to wytnę. No dobra, jest 38, a pod nią 5 zł zwrociku. Nie będziemy szukać kontrolnych, bo na tej podkówce jest ciężko. No i piątka nam się już sypnęła. No to teraz może owocówka. Oj, się stęskniłam za nimi, wam powiem. Z numerkiem pierwszym. No, wylosowałam taką, pociągnęłam. Ale wiecie, już w jedynce była fajna wygrana u nas. Może i to kolejna jedynka. Może i mnie przekonają do siebie. No to jedziemy. Ciutkę mniejsze, co byście mogli sobie od razu sprawdzać. Oj, wiele mniejsze musimy zrobić. Ale nie będę wam ruszała zdrapką, lepiej się będzie oglądało. O, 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 już prawie kontrolne, że były. Cytryna i banan. I tak, jest banan. Jest cytryna. Kolejne cytrynki.
I to na tyle. Kiwi i gruszka. Dobra, są kiwi. O, gruszki zaraz powyżej. Kiwi. Kiwi. Jest kolejne. O, zobaczcie, jaka tu sałatka się nam skroiła. Jeszcze brzoskwinia i pełnia szczęścia. No ale owoce chyba wszystkie wykosiliśmy. Truskawka i awokado. Muszę uważać, zobaczcie, tutaj jest kontrolna. No, muszę na nią uważać. A tymczasem truskawka i awokado. Dobra, jest awokado. No, nie powiedziałam zakazanego słowa. Są i truskawki. Kolejne awokada. I to wszystkie. Wiśnie i melon. Brzoskwinie bym poprosiła. Ale zobaczcie, ile wiśni. Przynajmniej w górnej części zdrapki. No, melony mamy tylko dwa. Ale lepsze dwa niż wcale. Jabłuszko i winogrono. Winogrona odhaczone. Jest i jabłko. Kolejne winogrona. O, tu jeszcze jabłuszko. A my bierzemy się za kolejne symbole. Pomarańcza i arbuz. Dobra, jest arbuz, są pomarańcze. O, teraz kokos by nam tutaj dobrze podziałał. Tutaj arbuzy. No i chyba wszystkie. Ostatnie dwa symbole. Borówki i figa, no tak myślałam. No tak liczyłam od samego początku na tą brzoskwinię. No ale wychodzi, że mamy zdrapeczkę pustą. No kontrolne różne. A to wiecie co? Od razu zdziabnijmy i drugą owocówkę, tym razem z kwaśną miną. Mam nadzieję, że mina będzie uśmiechnięta po tej zdrapce. Numerek 6. I kochani, teraz trzymajcie mocniej kciuki niż za tamtą zdrapkę. Figa i kokos, ojej, i kawałek literki kontrolnej. No cóż, ale się zdarza. Teraz musimy na dół uważać. A my tu już dziobiemy sobie figi. A my jeszcze kokosów szukamy, nie? A jeszcze jeden. O, teraz tu, o, pomarańcza i truskawka. Dobra, pomarańcze na górze, truskawki u dołu. A tutaj jeszcze pomarańcza jedna. Karambola i melon. Dobra, to zacznijmy od gwiazdeczek. Tutaj zaraz melon.
No za dużo to my nie podrapali tych symboli. Winogrono i banan. Dobra, jedno, drugie. Tutaj stado bananów. No w tle, jak dobrze słyszycie chrapanie, to moja psinka. No Zosia śpi w najlepsze. Banan i winogrono. Dobra, tu mamy winogronko jeszcze. A tutaj banan. Ale zaciąga, co? Awokado i cytryna. No tych troszkę tutaj jest. Jabłuszko i ananas. No muszę na tą dolną linię uważać, bo zepsuje nam zabawę. Dobra, czy jeszcze jakiś ananas gdzieś tutaj czyha? No już nie. Dobra, dwie ostatnie cytryny, brzoskwinia i wisienki. No, zerknijmy na to z dobrej strony. No, borówki nas blokują. Tutaj wisienki, jeszcze brzoskwinka. I moi drodzy, to by było na tyle. No niestety w tej owocówce również nam się nie udało, a więc kontrolne będą różne i takie też są. No to może teraz coś szybszego. Ekstra pensja z numerkiem 23. Szukamy dwa razy napisu ekstra pensja. No i oczywiście wygrywających liczb. No te dwa napisy najbardziej pożądane by były. No ale fajnie, jeżeli nam wpadnie cokolwiek. A szukamy dwójki, dziewiętnastki, jedenastki i dwunastki. Same nastki, jedna dwójka. A my zaczynamy od czwórki. Szóstka, dziewiątka, dwójkę dawać, czternastka, 31, no do 30 to daleko. 29, 21, siódemka, 30 i na końcu dostaliśmy jedynkę, a czemu nie dwójkę? No niestety ekstra pensja pusta. No mogli te dwa napisy nam dać chociaż, nie? A wiecie co? A teraz się zabawmy ze starożytnym skarbem. Zdrapka z numerkiem 13. O, druga trzynastka dzisiaj. A na to wam powiem, że nie zwróciłam nawet uwagi. A więc szukamy trzech takich symboli w jednej linii. Albo tutaj na czerwonym polu. O, Zosia się wkurzyła, najwyraźniej moje mówienie przeszkadzało jej w spaniu i poszła do pokoju obok. A dla niewtajemniczonych osóbek to Zosia to jest nasza psinka, mamy jeszcze jej siostrzyczkę Mini i to są nasze takie kochane pociechy. No duża część naszych widzów już je dobrze zna, a gdybyście chcieli je zobaczyć, to są tam gdzieś na shortach, kilka shortów nagranych jest z ich udziałem. A my, kochani, wracamy do starożytnego skarbu, a może troszkę większe sobie zróbmy. I liczymy na to, że któraś z linii nam da trzy symbole.
A tutaj mamy hełm. Jeju, i już kontrolna. Palma i wielbłąd. Łuk. A na koniec sfinks. No dobra, w pierwszej nic. Tak będę drapała, żeby tych kontrolnych nie ruszyć. Mamy mumię, mamy winogrono, jest skrzynia. Już po bonusie, a na końcu piramida. No moi drodzy, nawet podwójnie nie wejdzie. Dobra, mamy dzban, jest łuk, piramida, harfa i druga harfa. No tutaj już chociaż podwójnie, chociaż podwójnie nam i tak nic nie daje. Pod czwórką zaczynamy Kleopatrą, palma, dzban. O, druga Kleopatra. Tu na koniec sobie wydrapiemy, co? Mamy mumię, jest hełm. O, drugi hełm tu na koniec. Pod szóstką winogrono, łuk, dzban, papirus. No i nici z tego. Dobra, ostatnia gra. Harfa, sfinks, łódź, łódź. I tu już jedziemy dalej, co? Trzecia łódź, mamy wygraną. Czyżby te dwie linie powyższe też były wygrane? No, za chwilę się okaże. Póki co mamy trzy łódki. I gdzie było? A, tutaj. Tu oczekujemy hełmu trzeciego. Mamy wielbłąda i jest winogrono po ptakach. I co jeszcze mieliśmy? Tu Kleopatry chcemy. Będzie? Jest trzecia Kleopatra. No i super, mamy dwie linie, moi drodzy. Linię mamy pod Kleopatrami, a tutaj wygrana wynosi, o proszę bardzo, 20 zł. A łódki ile dokładają? Dokładają jeszcze 3 dychy, moi drodzy, 50 zł na tej zdrapce. Ale się pofarciło, co? Mam nadzieję, że nie powiedziałam ani razu tutaj mamy. No, bo czasami człowiek tego nie kontroluje. Jeżeli chociaż raz powiem, przegrywam nasz zakład. A na kolejnym odcinku, w zależności kto z nas wygra, to dowiecie się, o co był nasz zakład. A tutaj kontrolne literki, literki U i takie 5 dyszek, taka piękna perełka dzisiaj wskoczyła w nasz miks. No a jeszcze kilka zdrapek mamy. No to kochani, duża część wkładu już odzyskana. No to teraz Paradiso, numerek 11. O, moje inicjały. Może i będą szczęśliwe. No to jedziemy. A pierwsze dwa symbole to serduszko i aparat. No i zobaczcie, ile tu jest serc. Jedno, drugie, trzecie. W międzyczasie aparat, tutaj czwarte serce i na dole jeszcze aparat. Arbuz i kostka. Arbuzy i kostki. U góry na razie stoimy. Jest arbuz, kostka. A, czekajcie, bo jeszcze jeden arbuz jest przecież. Ale za to na dole nic nie mamy. Deska i okulary. Deska, okulary. Dobra. Tutaj mamy okularki. Jest deska.
A na dole nic. I wiecie co, ja mam wrażenie, że ja już powiedziałam, tutaj mamy i to niejednokrotnie. Shorty i kompas. Dajcie mi znać w komentarzach, a jeżeli ktoś dokładnie słucha, to powiedzcie mi, ile razy powiedziałam tutaj mamy. A tymczasem shorty i kompas. No i wszystkie gry stoją, aż do piątej. Jest kompas. Są shorty. No, pojedynczo, ale weszły. Kotwica i wiadro. I tak, u góry postojowe, po środku dopiero wiadro mamy pod czwóreczką, a kotwica będzie na dole. Ale jest i wiadro. Łódź i pomarańcza. Jest łódź, jest pomarańcza. Tutaj nic, tutaj nic. I na dole żadnego z symboli. Żółw i latarnia. I tak, jest żółw, jest i latarnia. No zobaczcie, którykolwiek z tych symboli mógłby nam dać tutaj linię. Ale póki co wymiatamy żółwie i latarnię. O, tutaj się spiętrowały. A my szukamy dalej. Bluzka i chmura. Bluzka, chmura. Dobra, tutaj są bluzeczki. Jest też chmura. A na dole? No wysyp bluzek. Bez chmury? No właśnie, czy z chmurą. No przedostatnia para. Płetwy i piłka i kochani. Zobaczcie tu. A wiecie, co pod tą piłką jest? 50 złotych. Ale fajnie, druga 50 na odcinku. No bym zapomniała o tej piłce aż. Ale fajnie, ale mnie cieszy wynik. W razie przegram nasz zakład, to już, Michu, mam wkład na moją nagrodę w razie co. Nie będę musiała się wykosztowywać. A tymczasem może coś dołożymy, płetwy i piłka. I tak, płetwy mamy o tutaj. A na dole jeszcze drugie płetwy są. Dobra, ostatnie dwa symbole. Czy oprócz tej 50 coś jeszcze dołożymy? Palma i kapelusz. Palma, kapelusz. Tutaj nic, tutaj nic, tutaj mamy kapelusz. Są jeszcze dwie palmy. I na dole jest kapelusz. No i jest kapelusz, ale kochani, 5 dych nasze. Czyli kontrolne jakie powinny być? No wam powiem szczerze, że nie mam pojęcia, no ale chyba Q. No druga 50. Już jesteśmy, moi drodzy, grubo na plusie. A przed nami jeszcze dwie zdrapki. No to teraz weźmy się za 500 Maxi Cash. Numerek 24. No ostatnia poleci ósemeczka, zobaczymy. Trzynastki i jedenastka ładnie nam posypały. A zobaczymy, co na to nasz przedostatni numerek z paczki. No to jedziemy, kochani. Szukamy pliku, szukamy wygrywających liczb.
A będziemy poszukiwać 29, 44, 48, 34 i 36. No to szukamy. A zaczynamy od 49, 59, 48 i kochani mamy wygraną. Ale pięknie dzisiaj nam wchodzą wygrane. 24, 41. No to pliczki poniższe. 43, 32, 14, 28, 47. No to piętro niżej. 17, 35, 58, 37, 26. No póki co jesteśmy przy jednej wygranej, ale lepsza ta jedna niż wcale. Znaczy w tej zdrapce akurat. 19, 16, 11, 57, a na szarym końcu dostaliśmy 55. Ale kochani, 48 nam wpadło, a pod tą właśnie liczbą mamy zwrocik 10 zł. Ale zawsze do puli nam dokłada. Zawsze dycha do przodu, nie? Kontrolne literki D. No ja Wam powiem, że dzisiejsze zdrapki to mnie naprawdę zaskoczyły. No i zobaczymy, czy też mega linia z numerkiem 8, czy też mnie zaskoczy. Zobaczcie, jak ona się wygduliła w torbie. No bo ona była dłuższa niż tamte. A my jedziemy. A draping rozpoczynamy zegarem i kłódką. Zegar i kłódka. Dobra, tutaj. A już prawie tutaj mamy. A i tak pewnie z 50 razy już powiedziałam. Zegar, kłódka. No tutaj najciężej jest się opamiętać z tutaj mamy. Proszę Państwa, jest kłódka. Jest i druga. A co z zegarem? Tu uważnie sprawdzajcie, bo na liniach to może mi się odpalić pomijanie. O, jest zegar. No chyba powyżej nie było, co? A jak były, to zaraz znajdziemy. Łódź i popcorn, kolejne symbole. I tak, łodzią zaczynamy, jest popcorn. Tutaj nic, tutaj popcorn. O, kolejne popcorny. I na dole ani popcornu, ani łodzi. Dzwon i słońce. Od słońca zaczniemy. Dzwon i słońce. Dobra, drugie słońce. Kolejne słoneczko. A co z dzwonami? Dobra, słońce. No dzwonów chyba tam więcej nie było. Motyl i liść. Dobra, jest motyl. Jest i drugi. Mamy liścia. Kolejny motyl. Tutaj jeszcze jeden razem z liściem.
Nie, nie, nie będę chwalić. Już chciałam pochwalić zdrapkę, ale wiecie, co się dzieje, jak zaczynam chwalić, nie? Że ładnie wchodzą, a nagle wtedy przestają wchodzić. No chyba wszystkie. Klapki i korona. No, klapki dla króla. Klapki i korona. Są klapki. Są i drugie. O, motyl był. No, lepiej późno niż wcale. O, tu ile klapek. A gdzie nasz król? A jest i król. Są klapki, jeszcze jedne. A tutaj jeszcze korona. Powiedziałam tutaj, ale nie, tutaj mamy. O, i jeszcze klapki. O, i jeszcze korona. Może teraz powinnam pojechać do góry jeszcze raz sprawdzić. To już w praniu. Kokos wiśnie. Dobra, są wiśnie. Kokos wiśnie. Jest kokos. Są też wiśnie. A na dole nic z tych rzeczy. Flaming i foto. Flamingi i aparaty. Jest aparat. Jest i drugi. Mamy flaminga. A tutaj jeszcze aparat na miłe zakończenie. Gwiazda i biedronka. Gwiazda, biedronka. Czy my tutaj w ogóle je mamy? No, biedronka jest u samego dołu prawie, że. A biedronki do samego końca nie zobaczymy. Sakwa i arbuz. Kolejne symbole. Sakwy i arbuzy. Dobra. Sakwy są. Kolejna sakwa. I na dole ostatnia ze sakiewek. No, bez arbuza. Serce i moneta. Serca monety. Też chyba nie widziałam. No, nie widziałam, bo nie było. Prezent i ananas. No, prezenty na pewno były. Prezent ananas. No, już jest rzekomy prezent. Z ananasem to wam się przyznam, że nie wiem. Drugi prezent. Jest i trzeci, ale chyba ananasa nie znajdziemy. Diament i winogrono. Diamenty, winogrona. Tutaj nic, tutaj nic. O, winogrono.
No do samego dołu nic. No dwa przedostatnie. Rower i kości, no na pewno były. Mamy dwa rowery, tutaj kolejny, o prawie żebym pominęła kości. Kolejny rower. I jeszcze kilka, o kości. Rower kości, dobra. Jeszcze jedne kości. A my przechodzimy do dwóch ostatnich symboli, a będzie to piłka i żółw. No żółwi kilka było. I tak, jest żółw. Jest kolejny, ale zablokowane póki co. Jest żółw. I kolejny żółw. Co z tą piłką? No na samym końcu, ale zablokowana podkową. No dobra, wychodzi na to, że tutaj nic nie mamy, ale mamy jeszcze bonusa, w którym możemy odnaleźć 80 zł. Będzie? Co myślicie? Perła, świnka, portfel czy dolar? Ja stawiam na dolara. Bądźmy optymistami, będzie tutaj dolar. No dobra, lusterka się nie spodziewałam. No to zdrapkę mamy widocznie pustą. Możemy jedynie się przejrzeć w lusterku, ale słuchajcie, przejrzymy się w tym lustrze z pięknymi dzisiejszymi wygranymi. Bo dzisiejsza inwestycja w odcinek wynosiła 70 zł, a w zasadzie to była wymianka, także ja wymieniałam zdrapki. A kochani, z tych 7 dyszek weszły nam 4 zdrapki. No ale za to jakie wygrane, zobaczcie. Tu mieliśmy 5 dyszek. Kolejna 50, no to zobaczcie, już jesteśmy na grubym plusie, bo tu już jest stówka, 110, 115 zł. No takie plusy to ja mogę drapać. No ale dobrze wiemy, że tak zawsze nie jest, nie? Czasami się zdarzy fajna wygrana, ale w większości drapingów, no to wiecie sami jak wychodzi. No i Wam powiem, że też jedną rzecz zauważyliśmy, że dopóki nam zdrapki ładnie wchodzą, dopóki mamy szczęście, to z niego korzystamy, bo będzie taki czas, że passa się skończy, będziemy łapać za same pustaczki. Ale póki wchodzą, to się tym cieszmy. A ja, kochani, dziękuję Wam pięknie za oglądanie, dziękuję Wam za Wasze przemiłe towarzystwo, pozdrawiam Was bardzo cieplutko i życzę wszystkiego dobrego. A w komentarzach napiszcie mi, ile razy powiedziałam tutaj mamy, bo jakoś mi się nie chce wierzyć, że nie powiedziałam ani razu. Także słoneczka, tutaj mamy nasze wygrane, a tutaj, kochani, sobie kliknijcie, jeżeli interesuje Was jeden z tych filmów. A teraz pomachajmy sobie na pożegnanie. Dziękuję za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia. No to pa!